Okej, ziomeczki, hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku modyfikacji do Minecrafta. Tym razem przedstawiam moda, który dodaje nam Disco Creepera. Dokładnie tak, zapraszam was do oglądania. Okej, ten mod dodaje właśnie tego creepera, który jak każdy creeper wybucha, ale i oczywiście nie tylko, ponieważ ma swoją umiejętność bardzo ciekawą, którą zaraz wam przedstawię. Tylko tak, chciałem wam powiedzieć i bardzo podziękować za to, że pod ostatnim odcinkiem modyfikacji dobiliście tysiąc siedemset łapek. Nie wiem ile jest teraz, za to was bardzo, bardzo wam dziękuję, po prostu masakrycznie duża liczba dla mnie to jest. Eee, no i co, jeżeli uda się wam pod tym odcinkiem dobić tak mnóstwo łapek, to biorę się od razu jutro rano za nagrywanie włopaka albo modyfikacji. Macie do wyboru, piszcie to oczywiście w komentarzach. Więc cóż, przechodzimy do modyfikacji, koniec tego paplania. No i wam pokażę, co ten creeper robi. Dlatego, że nie mam dzisiaj czasu, to przedstawię wam taką krótką modyfikację. E, mam nadzieję, że wam się to e, spodoba. Więc pamiętajcie, od was zależy, czy jutro nagrywam odcinek. Więc cóż, e, macie tutaj pierwszego właśnie mojego tutaj pięknego disco creepera, który wygląda w taki sposób. Właśnie. <laughs> Czekajcie chwilę, muszę wyłączyć Master Volume, ponieważ ten creeper d-, wygląda w taki sposób, on się kiwa do ruchu muzyki disco, która leci w tle, zaraz wam ją e, przedstawię do końca. No i wygląda tak dla epileptyków, czy tam jak nie wiem, to się nazywa, po prostu dla ludzi, którzy mają epilepsję, nie polecam tego moda. E, wygląda to właśnie w taki sposób e, i aż oczy czasami bolą od tego creepera. E, I teraz może wam pokażę, jaka ta, znaczy usłyszycie teraz może w tle, jaka ta muzyka jest. Pamiętajcie też o tym, że gdy wyłączycie, włączycie muzykę, ona się będzie włączała po prostu od e, nowa. I jak słyszycie, no, ta muzyka tak brzmi. Tylko tak, no tak, tak i tak dalej. <laughs> Może powtarzam się, ale tych creeperów jest masakrycznie dużo, masakrycznie dużo. Na jednym biomie może być jeden czy drugi, a na trzecim biomie e, może być ich czterdzieści. I przez to tej muzyki będzie tak dużo, że aż uszy będą bolały. Zaraz wam to przedstawię. Następną rzeczą ciekawą a propos tego moda jest to, że gdy zespawnujemy, zespawnujemy więcej z tych creeperów, e, tym szybciej one będą się ruszały. Po prostu w rytm muzyki będą bliżej siebie i ta muzyka będzie szybciej. Ja nie będę wam tego włączał, ponieważ moje uszy już płaczą, bo zbyt dużo tej muzyki się nasłuchałem. Więc zespawnujemy sobie tego troszeczkę dużo, e, tak żeby te, te creepery się zaczęły. What the fuck? Dobra, jeszcze kurde, jeszcze trochę, goddammit, fucker. Zobaczcie na to. Te creepery już nie mają jak ruszać tymi swoimi głowami, więc spróbujmy teraz jednego wysadzić. No zrób boom, czekajcie, game mode zero. Pewnie mnie teraz wywali, ale cóż. Kurde, wybucha. Dokładnie tak, mają one. E, zaraz sobie weźmiemy game mode jeden.
Mają one wybuch około dziesięciu, e, dziesięciu newtonów minecraftowych, czyli po prostu wybuchają jak normalny creeper, e, ale zdarza się czasami, że ten creeper podczas swojego dancingu się tak jakby, no musi trafić w moment i w którym zrobi gigantyczny wybuch, ale to już sam i wam, znaczy po prostu z-, e, zostawiam wam, mm, samym do przetestowania tą modyfikację. Więc trzymajcie się, cześć, nie zapomnijcie o tej łapie w górę, wiem, że zawsze tak żydzę, ale no cóż, od tego zależy moja aktywność na mo-, na tym kanale. E, no i cóż, coś, coś, cóż. Dzięki wam ten kanał jest, dziękuję wam za to bardzo serdecznie, trzymajcie się, cześć, do następnego odcineczka z nie wiem czego, wybierajcie w komentarzach. No i co? Hejos!